Bardzo miło widzieć pana w dobrej formie. Dawno nie, nie, nie było pana widać w mediach, ale dużo da porządnej dawki dobrego humoru pan nam dostarczył dzisiejszego wieczora. I mamy taką pro...
Słyszą Państwo cały czas, w ogóle nieumówione, nie nastawiony dziennikarz T V K, T V K.
T V K.
Bardzo dziękuję, odbieram te słowa jako fantastyczny komplement. Zaproszenie traktowałem szczególnie to właśnie dzisiejsze, dlatego że grać dla studentów to rzecz niebywała, ponieważ studenci są jak bezwzględni jak dzieci. Jeśli gra się bajkę, jeśli, nie daj Boże, coś się zwalnia, jeśli coś ich nie wciąga, po prostu się nudzą. I studenci są identyczni. I trzeba jechać na maksa. Po pierwsze, wielką przyjemność sprawiło mi zaproszenie. Po drugie, serdeczność widowni od pierwszej do ostatniej minuty. Mam nadzieję, że zarejestrowali Państwo ilość bisów. <clears throat> A to jest po prostu nie do wymyślenia, nie do kupienia, za żadne pieniądze.
Oczywiście, tak. Po słowie koniec jeszcze było dwadzieścia minut co najmniej.
Tak, moja córka, jak była na Backstreet Boysie, kupę lat temu w Spodku powiedziała: tatuś, ty bisujesz dłużej niż oni występowali. <laughs> Przepraszam za to porównanie, ale fantastyczna widownia, świetna, w ogóle fajna impreza.
Swoich...
Impreza bez cukrowania, impreza amerykańska, czyli po prostu tak to robicie, fajnie.
Tak, tak. Zastanawiam się, zastanawiam się właśnie, czemu y, y, na plakatach jest kabaret Marcina Dańca, a nie stand-up Marcina Dańca. To był one man show. Czemu kabaret akurat?
E, nie wiem, e, Danusia, e, bardzo fajnie zapytał pan redaktor jednej z najlepszych telewizji świata. Teraz patrzcie, dzwoni, na pewno dzwoni moja żona, patrzcie, wywiad na żywo.
Dziękuję bardzo. Najlepsza telewizja świata, T V Kortowo. Dobrze, tak.
E, moja pani menadżer odbiera.
Super. Tylko u nas żona Marcina Dańca.
A to czekajcie, to ja się pochwalę. Akurat straciła cierpliwość, ale bym się pochwalił, kochanie.
A.
Pięć bisów, cudna, świetna widownia, czyli, czyli tak, wy będziecie mogli od dziś nazywać się polską uczelnią robiącą amerykańskie showy, a ja będę po pana słowach mówił i pozdrawiamy Kasię, która w talk show'le chwaliła się, że, że tylko ona robi stand-up.
Yes.
To jak pan jej może przekazać, bo tak właśnie nieskromnie w domu powiedziałem, kobitko, jak ja robiłem stand-upy, to ty jeszcze po prostu nawet nie wiedziałeś, jak to wszystko wygląda.
Dokładnie.
No. Dziękuję. To fantastyczna widownia, która niesie. A przepraszam, że tak bez kokieterii rozlewam tę odpowiedzialność też na was, bo impreza po prostu nietuzinkowa, I wszyscy zachowywali się tak fantastycznie, że to mnie niosło. I jeszcze się pochwalę, pani menadżer potwierdzi, że mieliśmy zagrać godzinę, a zagraliśmy godzinę czterdzieści. No taką mam po prostu e, fantazję. I już najwyżej jak jutro nie będę mógł nic powiedzieć w Warszawie, to powiem, że grałem w, w Kortowie.
Na pewno rozumieją.
I usprawiedliwicie mnie.
Ale tą, ale tą chrypę wtedy mogą rozumieć dwojako. Bo Kortowa wiadomo, reputacja.
Tak, pomyślą, że, pomyślą, że, że taki właśnie, że się zatruł lodami. Ale jeśli był u studentów, to raczej, ra, raczej pomyślą, a fajnie pewnie było, że tak, że tak chrypi teraz.
Lody, bardzo dobre lody. Na pewno. Zapraszam na Kortowiadę.
Tak, yy, zapamiętam. Yy, to się nagrało?
Tak.
No i proszę przesłać to.
O kurde. Nie wiemy, czy rektor ma tyle pieniędzy, żeby dwa razy.
Już był nieprzytomny, już był trochę blady, ale mam nadzieję, to uczelnia świetna.
Ścięta ręka podpisywała.
Więc panie jego magnificencjo, jeden z najlepszych redaktorów telewizyjnych Europy zaprosił mnie już.
Dziękuję. Tak.
Więc proszę pamiętać, jaka to data.
Ojej, to piętnastego maj.
piętnastego maj chyba. Tak mi się wydaje.
Panie jego magnificencjo, piętnastego maja. Jezus, żebyśmy tylko mieli wolne. A menadżerka. Nie, to przyjedziemy na, na finał. Tak, tak, przyjedziemy.
Na Telebimach chociaż jakoś, nie wiem.
Tylko musicie nas zaprosić.
A może jeszcze ostatnie pytanie, bo nie szczędzi pan szyderstw, jeżeli chodzi w stronę telewizji polskiej. Może jakiś pomysł dla naszej telewizji na program, który się sprzeda i który nas wyniesie na szczyt? Jeżeli już jeszcze nie, nie jesteśmy.
Wy, wy nie musicie mieć żadnych pomysłów, dlatego że już macie jeden. Cierpliwy i bardzo zdolny operator. No i ponieważ jestem mężczyzną, to specjalnie nie będę się panem zachwycał, ale tutaj dziewczyny wyprawiają cuda, ja to widzę kątem oka, czyli reżyser i, i redaktor naczelny dobrze trafił.
Te dziewczyny chyba akurat z radia, ale to <laughs> nie?
No to, ale, dzie...
Ale dziewczyny też mamy ładne.
ale dziewczyny, już proszę nie zmienię tematu. Dziewczyny machają i tam mówią, a fajny Daniec, ale tamten też fajny. Czyli widzi pan prosty patent. Przystojny, wysoki.
Gdzie mi... To panie, to panie z gwiazdą.
No ale, ale daj Boże, daj Boże, kochani, wyjeżdżam stąd naprawdę silniejszy. Oczywiście uspokajam wszystkich i proszę przekazać, że w moim przypadku jestem dojrzałym facetem, nawet po takim cudownym występie, po takiej reakcji widowni, nie mam czasu na sodówy. I proszę pamiętać, szczególnie młodzi, jeśli dostaniecie jakieś brawka, to nie odkręcajcie sobie od razu rury z wodą sodową, bo sodowa jest zawsze początkiem końca. Mnie ten koncert dał dodatkowego wiatru w żagle i tak to będę traktował.
I gdzie ko- kolejna przystań, kolejny cel?
A teraz jedziemy do Warszawy i teraz nikt nie pomyśli, że napędzamy widzów, gdyż w Warszawie już od paru miesięcy biletów nie ma, <clears throat> a potem Skierniewice i Radom na deser. Tak, tak.
Dobrze, to życzymy dalej tyle energii i powodzenia w Warszawie.
Dobrze się zaczęło. Bóg zapłać.